Przygotuj ubrania, które chcesz oddać. W przekazywanych przez Ciebie kartonach znaleźć się mogą wszystkie elementy garderoby damskiej, męskiej oraz dziecięcej. Szczególnie swetry, bluzki, koszule, t-shirty, spodnie, spódnice, sukienki, kurtki i płaszcze, sparowane buty, torby i drobne akcesoria. Pamiętaj, ubrania muszą być niezniszczone, suche, czyste i nadające się do ponownego założenia, ponieważ trafią do kogoś, kto ponownie je założy. Poskładane ubrania ciasno umieść w kartonie, wypełniając go po brzegi. Wybierz pudełko, w którym zmieścisz od 10 do 30 kg ubrań. Minimalna ilość kilogramów zmieści się w karton, którego wielkość jest podobna do wielkości podręcznej walizki, którą zabierasz ze sobą do samolotu. Następnie wybierz kampanię, którą chcesz wesprzeć, i wypełnij formularz zgłoszeniowy. Podaj liczbę spakowanych kartonów oraz wygodny dla Ciebie termin odbioru. Kurier odbierze kartony we wskazanym przez Ciebie miejscu. Brawo! Właśnie w ten sposób finansowo wsparłeś wybraną przez Ciebie organizację charytatywną i odkryłeś radość pomagania.